Łaaba, pół serduszka, to był epicki skok, normalnie. Co mam mówić? No to cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego dziwnego survivalu i jest ze mną sławny... LJ, LJ, Dobra, nieważne. Tak, i, i dzisiaj pójdziemy... jestem znany, jestem nikim. dobra. I dzisiaj pójdziemy do... NUTERU! Tia, to... Czyń honory i odpal to cudo. Możecie podpalić. Nie, odpal to! Pod porta znaczy się. Wiesz że Tu, weź graj na trąbce, na czymkolwiek, to musi być wiesz. Nie, na co? Mam pomysł, pas, pas, słuchaj. ta ta, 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 ta. Ej, no, nie, no nie wytracaj tutaj w ogóle miej ją cały czas ze sobą, bo gdybyśmy utknęli jakimś cudem w tym, to wtedy wiesz. <grym> już idę. Tak, właśnie, ja też już idę. I tak, po co w ogóle idziemy do Netheru? co w sumie ja idę i ściągam ją. O Jezu, jak nie mogę coś wejść, dobra, już miałem Ej, nie jestem, o Boże, wow. boję Okej, okay, okej. Okay, okay, okay. Tak, jak no. widzicie tam, tam już jest, tam już możecie zobaczyć, jest kwarc. Właśnie po ten kwarc e, idę, idziemy. O, e tu już jest fajnie. <suszy> e e e wow, z kwarcu też wypadają ten. Co? E no, nie, bo wiesz kiedy ja teraz byłam w ten, wiesz. Terze, dawno. Ja nawet swój, jak miałam swój, swój świat, to nie robiłam wow. tego. Duże ja te, te z... tego zyskałam, ale tu brzydko! Duże te złoża tych kwart. Tych, co to kwarcu. jest takie coś dziwne, nie wiem co to jest. Co? No to właśnie jest kwart, właśnie to ma zbierać. Czym ja to mam? Kilofem. Nie wiem co, bo jestem bardzo mądra. te każde złoże, nie? I... Czemu nie wiem I... że są kilofa? Nie mam pojęcia. Ja mam jeden żelazny, choć czekaj, stój. Ale to, to jest strasznie, ja się boję. Masz. O, mam kilof. W ogóle właśnie nie mam pochodni, zaraz chyba jednak wrócę ja do... Mam, ja mam 35. To daje chociaż z połowę gdzieś tam w jakiś konkretnych miejscach, oś trzeba oświetlać, Niech będę zbierał to światło <noise> ze sobą. W sumie raker też można trochę zabrać, bo. Przy... O, ja odsłoniłem sobie kolejną rudę. A co to jest? To, to coś, to co chcesz, żebym zbierała? Ehm, kwarc. Ale mi chodzi o... wiem, że to już, ale do czego? Z tego się robi leje tak zwane teraz są które na przykład można wykorzystać potem na przykład w magazynie albo jakiś tam innych. A ja masz pochodnie. Boże, czemu to jest Właśnie patrzyłam tam, że tam jest tak strasznie. Alright, wracam. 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 A, czekaj, ja tu zostawiłem akurat ziemniaczki do przepalenia, to je wezmę przy okazji. Okej, a... Ale to jest... Jak to się nazywa? Kwarc. No to nether. Jakie to brzydkie. Nie mogę to jakieś innym koleżesz mnie oczy balon. Co? Wow, trzy szkielety widzę tam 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 tam. takie jara szkieletami. No bo to są takie czarne szkielety, z których wypadają czarne czaszki. Bardzo mała szansa jest, ale wypadają czarne czaszki, z których można stworzyć witchera, witchera i się z nim bić i i zdobyć Nether Star i zrobić bacon. one Zrobić bacon. One strzelają? Co? No Kto? strzelają. Kto? No, no te szkielety czarne. Nie, one mają mieć i cię będą bić. Czemu on jest na tej powierzchni lol. Dobra, nieważne. Jezu, nie ma czegoś tutaj ładniejszego. Nie, to, to jest dobierze. piekło. Tak właśnie patrzę, że tam wszędzie na dole jest dużo tego, najwyżej potem się zabije i znajdę się w domku. To jest takie. W ogóle gdzie ty jesteś, powiedz mi? Poszła w pingu. Znaczy nie, tam pożar trochę niżej, tam gdzie ty byłeś, tam tego, tam... No a sobie... właśnie Glusona też można pozbierać. No to właśnie zbieraj, ja zbieram Aua. tego. Co? Nie, bo mnie lawa prawie zalała, bo tak sobie kopię, se kopię. Ja. jak nie ma nic poważnego, to nie wiem. No ale to była lawa, wiesz, mogę mnie zabić. nie? Oj, tam, oj tam. Dramatyzuj. No przecież. Koloryzujesz wszystko, jak nie wiem. Ile już masz tego kwarca? 33, ale tak naprawdę nie wiem ile jest mi potrzebne, więc na razie zbieram, nie? Ja mam 30. Łap! Spadłem. Weź mnie nie strasznie, bo ja sobie tak kopię, jak nie lawa, to ty się drzesz. <noise> o pigmu, cześć! Na razie pigmenów nie atakuje, chociaż znacie mnie i na pewno potem sobie go zaatakuję. A tak w ogóle to zaraz chyba znowu LJ zginie, ale dobra, nie, nieważne, co kto by się tam ty przejmował? Ja na pewno nie. <grych> co mu się nie przejmujesz? Nie no spoko. <laughs> wow, gaz tam jest! I mam ochotę go zapierdolić. No ja zobacz, on te co tak, tak strzelają ty, tymi kulkami. Tak. A fuck off! Tymi. On we mnie strzela! Dźwięki odbiłem niego, odbiłem w niego, odbiłem niego! A. Fuck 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 Ja pitole! Cieszę A tam się, że dużo inaczej, tego tam kwarcu jest, nie... ale nie wiem, czy to, czy to jakiś ma. Jezus, Marek, Kupy... słyszę też go. Jakiś cenny ale... pożytek i w ogóle. Gaścik! what the fuck! Jak blisko kasto jestem! Uderzyłem go! Uderzyłem go! go! Aj, punching in in her. Dziwny face w ogóle tam. Nie! Fuck off, fuck off, fuck off. Ja kopię, ja sobie, ja sobie tylko kopię. Fuck off, fuck off. Fuck off. Mati, fuck off. co ja mam zrobić? Co? Bo ja jestem przy tym, co są te guziki. Eee... A nie mogę się do ciebie tepnąć, bo jesteś w innym świecie. A, to moment, zaraz, już wychodzę. Bo wiesz co się stało? No. Kopię sa, kopię i słyszałam te... Czemu nie ma spał w tym? Przecież spałaś w łóżeczku swoim. No wiem, ale rozwaliłam je i tam dałam w innym miejscu, tam nie spałam jeszcze. No i wiesz, tak se kopię, odwracam się tam gaz i tak je Całkiem szybko się kopię tego kwarca, już mam ponad stack, więc myślę, że to chyba... mam 33. Starcie. Chyba starczy, nie wiem. Nie. Bo pewnie, jak będę chciał zaraz robić jakieś bloki a albo coś w przyszłości, pewnie, no to nie starczy. Jakie zajebiste, może lawy! Jakie epickie, po prostu. no, kuźwa nie, no nie mogę, no, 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 no nie mogę, no po prostu nie mogę. Beautiful, normalnie, beautiful! Dobra, e, teraz pozwól, że zabiję najpierw tego gasta. Zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go. Zabiję go. Ja się ciągle zabijam, skaczę tutaj do tego. Eee. Do, do... Mam muzea gasta. Nie pamiętam takiej mixtury, one się przydają. Ale tak w ogóle, to muszę się zabić. Muszę się zabić, tak? muszę A się A ja zabić. się ciągle zabijam i. E, no. Fajnie, że mamy twierdzę koło siebie, tak, że będziemy mogli tutaj sobie pozwiedzać. Znowu mi laguje. Wow, wow, wow. Co to Nie wiem, dlaczego tylko w neterze, tylko i wyłącznie w neterze mam takie jakieś dziwne śniki. Przy ładowaniu świata. Fak, fak, fak. Dobra, idę do lawy. O, jak ciepło. Nie masz cukierków więcej? Nie. Dobra, już się możesz tepać. Jakby co. E, także ja sobie ten kwart tutaj odłożę do skrzyneczki. Masz. Będę żygała. Czekaj. To, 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 to. Mam <grym> trochę też Glowstone'a. Przydałoby się jeszcze Glowstone'a pozbierać. Także... Także idziemy jeszcze. No? żygam Daj do skrzyni, a nie pitolisz. <grym> Ja idę, ja idę po, po Glowstone. Glowstone, glowstone, mine, glowstone. Fajnie, że można szybko do domu wryźliwie zginąć. I o, już jestem w domu. No ja nie jestem i, i żal. No Tu jest Glowstone troszkę i go zbiorę. Zbiorę go całego, tak. Tak, zbiorę go całego. The hat. Abacha where I am. Chyba where am I? To takie coś takie dziwne, co jak sprężyna wygląda. E tak skacze jak sprężyna. E to jest Magma Cube. Czyli jaka kostka magmy. Ale on czemu on tak w tej, tak w powietrzu. On Bo jest... to jest taki ciepły slime taki. <grym> Kurde, co, dziwne, to... to jest takie coś To jest rozgrzany do białości slime. Taki napalony, wiesz. What? <grym> Nie wiem, jak coś taki. Takie mam jakieś zimne te. Zkojarzę. W ogóle taką fajną dróż... drogę zrobiłem, Dario mam, a ty w ogóle jakieś kurde, nie wiem to. OOOOOO! duszka, to był epicki skok normalnie a, a, <śmiech> <śmiech> Mam. <śmiech> mam pół puse... No i znowu jestem tu. Nie, Mati, idziemy do domu, ja muszę się tam przespać, bo ja bez... będę ciągle tutaj nie arestwał. <laughs> Już idę, czekaj. Akurat się zabiję. Nie, daj mi najpierw tylko zebrać tego Glusa. Aaaa! Dobra, już się zebrałem. <gryw> Dawaj, już możesz. Idziemy się przespać. Ach. Ja idę spać. D spać, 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 spać. Tak. Już? Już, dobra. Już masz spawna, powinnoś mieć. Nie wiem, zabij mnie. I z przyjemnością! <gryw> I co? Jesteś. Nie, yeah. nie jest już, już nie. <laughs> Szkoda. Dobra, oczywiście siedem. 7... No ja ci coś pokażę, Maciej. nie idź proszę cię, bo chcecie to pokazać. Chodź. Czemu ty sobie. jesteś w powietrzu? Nie jestem. Jesteś? Przecież tu nie ma nic. Stoję, yy, za tobą. What? Co to ma być? Ej, stoję za tobą! To sobie zobaczysz na filmiku potem. Ale lewitujesz, Rąbana. No wez! Nalec no, cię uderzyć nie mogę. No ej, a jestem. Koło tego stoję. I ze przodu, i ze przodu. A lata. do tyłu, dole, na lewo, prawo, nie wiem jak to tam. Romwana lata, kurde. Za no, cię, ja stoję! No jak sojrzech lata, przecież widzę. Z tyłu cię walnęłam. Znowu się z tyłu walnęłam. To fajnie masz, kurde. A, fa, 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 fa. Zabijam cię. Że się nie ujrzy, że ja lata, nie. Ja bez ta... kitu, fajnie to wyglądało. Stałam obok tego, bo... Błąd wczytywania coś... było! Boże! Ciebie się nie da przegadać, to trzeba drzeć się. <laughs> no bo o, jak teraz ty się widzę i normalnie. Jak coś prześwietleje jesteś cicho, no to ja tam... Chodź tu. No Mati, czemu ty... masz game moda? Nie mam game moda. Latasz. Co? No latasz! No to właśnie. No to właśnie o no tym <laughs> ty mówię, że... Od... No nie lataj w w miejscu, chodź do mnie! I teraz ja lata właśnie. Gdzie idę ty jesteś? Sobie, idę sobie dać. idziesz do mnie! Ma... No czemu ja co chwilę muszę ginąć? <śm> Mati, no muszę ci coś pokazać. Przesadź. Fuck off! No bo... Zaraz no! No bo nie, nie zaraz! Bo ty pójdziesz i ci już tego nie pokażę. Chcę tylko, żeby. Ale to stój. To a gdzie jesteś? Żeby ci to ułatwić, nie cię? macie. Stój przy portalu, a nie, nie się gdzieś tam włóczysz. Czekaj. Ach znowu latasz. No! Co ty robisz? Wychodzę z gry. Weszłam jeszcze raz i co? No już dobrze. No to chodź teraz, kurde, za mną, bo. Ale problemy! No bo tak, bo masz problemy. od tu, bo ja ci pokażę... Ty masz! No i chcesz ci tylko ułatwić, a ty, kurde. Ułatwić? Ech. Pokazać. Wtedy ja szłam. No bo teraz. O, tutaj, chodź. A Where? to, i to ten, i to co schodzisz, a nie ty, kurde, łazisz nie wiadomo gdzie. Oj, tam jak chciałem fajnie... O Boże, fajny... o Boże! No, no, mądra jesteś. Czemu mnie atakuje? Fuck off! No nie, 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 ja tak nie chcę, ja jestem przyjazny, fuck off. Tak, bardzo przyjazny. No i, no i tak nie zapamiętasz tamtego przejścia. Co nie zrobię? Nie zapamiętasz tamtego przejścia, gdzieś słyszę tego gównianego no białe coś co lata. Pozbieram się jeszcze, to jeszcze glowstone by się przydało. O, strzela we mnie, ouch! Glowstone a trzeba pozbierać! Na mnie! No, nie. a ta sprężyna coś robi? Tak, podpala, nie wiem, nie pamiętam. Coś, coś robi. Bo ten, bo to białe coś za mną, to Ale weź to, weź to na babski rozum. Jesteś w piekle, tak? Tak! Latają same piekielne stworzenia. To jak cię kuźwa Mać nic nie może robić? Nie wiem, po, przytuli cię, wiem, masz rację, no właśnie. Jezu, chodź, ja, ja chcę, muszę być koło ciebie. Przytuli cię, pogłaska cię, nie wiem, pocałuję, nie Jezus wiem. Jezus Maria, gdzie Myślałem, że kliper wywalił. Ej Macie, to coś się, się zbliża do ciebie. No dobrze. To, to z tyłu! To niech się zbliża. No, yyy, na... Fuck oh, you, Jako...

Bo przedśmią właśnie we mnie i się schowałam w dziurze. No, Ale one są wkurzające, już wolę, nie wiem. Zombiaki, czyli szkielety. Nie. Tak. O, dużo kwarców. Den, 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 den. Ale taki tyle kwarce to kurde. To w każdej chwili można do tego neterować, tak naprawdę. Ja myślałem, wiesz, że to będzie występować rzadko, jak, jak, nie wiem, jak diamenty na przykład, albo złoto, albo coś. A, a tu widać kurde nas rane. Równo. Jest coś, choć tu ja się boję. Co? Eee, big meny! O, czemu mnie nie bije? Cześć, bo go nie uderzyłeś. BOJĘ SIĘ GO! Znaczy, ogólnie boję się tego... <grych> ty się wszystkiego boisz, przyznaj się. Nie, boję tak. się netheru. Znaczy, tych głów więcej. co boisz tu. się jaski, nie boisz się ciemności, boisz się jeszcze czego? Jaki zajebisty kurde patlawy, leci, leci w dół, leci w dół leci w dół leci, w dół, leci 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 w dół. Wow, so beautiful normalnie. Co ty się tak jarasz? No jak to wygląda? Jaki wodospadlawy? Widziałem już taki. Ja pierdolę! To sobie teraz skocz do niego. Tak, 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 spoko. Ja dziękuję Ale Je ja jeszcze, jeszcze chcę żyć. <laughs> Już i tak zginę 20 razy, mniejsza o to. Ten odcinek, albo tamten poprzedni, nie pamiętam się zaliczy do e, najbardziej e, śmiercionośny. Why? No bo gin ginęliśmy często, ja i ty zresztą. Hmm. Gdzie jakoś nisko glosną, kurde w cały co To takie bo... to dziwne co to jest. Soul sand. Piasek dusz. Soo! Jezu, ja nie chcę po tym łazić! Eee, nie wiem, że tak, jakoś tak zimno mi się zrobiło. Co? Gravel. Okay. Jezu, znowu słyszę to białe coś. No to co? No bo to lata wszędzie po całym netterze. Ładzi to po chałupie, nie ma co robić. Mam glowstone na niszko, cześć glowstone! Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Tak... No zostaw mój glowstone, fuck off! Fuck off! Mój glowstone! Mój, Glowstone! Mine! fuck off, fuck off my Glostone, fuck, fuck off, no fuck you. Jest mój Glowstone! mój. Jezus małe to coś białe. Jeżeli któreś z was kojarzyło w ogóle z Skąd taka senka właśnie jest? To normalnie macie u mnie plusa. Albo łapkę w górę, albo nie wiem. Ej, ej, no fuck! Dobra, revenge był rozumiem Ej, ale ja się tepać do ciebie nie mogę, no. Czemu... Po... Jezus Maria to bieś! Co ciągle gdzieś to słyszę? Jezus Maria, zostaw je w pokoju! No gdzie strzelasz, idioto! Tak, tak BTW to się gdzieś schowa i mnie tepni do siebie. O Jezus Maria! Jezus Maria! Jezus Maria! Jezus Maria! Nie dramatyzuj! Co najmniej jakbyś płonęła w lawie. Bo płonę! Aha, no dobrze. Jeszcze... No to rozumiem twój. Yy... No A, właśnie. A, nie, nie mam kilofa. Fak, nie mam kilofa. Kier, dzielajcie ode mnie. Cześć, a idziemy tu, a tu był ten wodospad. Byłam sobie w lawie, jeszcze on we mnie strzelał, po prostu Zajebiście. miejsce. Na szczęście Glowstona nie trzeba zbierać kilofem, można ręką. Tepnij trzeba. się do mnie, albo ja się Nie mogę. Do Musisz tepnąć. Uch, to było straszne. To było straszne. po co się tepnać do mnie? Jesteśmy znowu w tym samym miejscu, ja idę tam. No bo on mnie strzelał, ja już byłam w lawie. Ma no on mnie ścielał, a ja nie ma ściela, mam no Kurde mam pół serduszka, stoję w miejscu. A masz jedzenie? No, ale nie jestem głodna. No to się zaraz regeneruje. Olu tu dużo biegłem, no aż mnie kusi żeby je zabić no. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. ja się idę z nimi, ho, ho, ho pomagam im. Fuck off, fuck Ej, off, pomagać, mówię shit, sobie. shit, fuck off, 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 mam dwa serduszka, fuck, mam jedno serduszko, fuck, nie, no, aaa! Ej, my ty, ey, czemu oni mnie zabili? Dammit, no bo jak nie ma jednego gracza, to przeskakuje na drugiego, ja miałem tak samo, ty zaatakowałaś i mnie też atakowali. Nooooooo... Znowu latasz! Nie latam, spierdzielaj, i znowu słyszę to białego gówno, takiego. kurde, Dobra, e... to co? Kończymy na dzisiaj? <noise> Jakie porównanie! Kończymy na dzisiaj? my dopiero zaczęliśmy? UAA! Ja, jak ja lubię tak skakać, kurde! Normalnie to będzie mój nowy ulubiony tutaj sport, rzecz w ogóle w Minecrafcie, co będę robił. Wezm nie pytaj się! Nie, ja tajem... się tylko ziemniaczki zajmuję, całą zbroję. Żeby wszystkie skoki były bardziej śmiercionośne, to będzie nowy ten. Synchroniczne skakanie do zabicia się, czy jakoś tak. Nie wiem, jak to nazwać. Jesteś głupi. Będzie patrzcie, patrzcie. Te, te, te. Jak będzie tutaj zaraz jest czy jak ten fiut się tam nazywa, to nie wiem, to od razu się zabijam. Skaczę w przepaść. Wyrażaj się ładniej, co? Już przepraszam. Kurwa. No, uczy się od brata, nie? Na, no, właśnie, ma się tę szkołę. Zaraz będzie, kuźwa, milion komentarzy, kuźwa, no, no, Marti... czego ty siostrę uczysz. Ja ginę. Dobra, y, chodź, chodź do normalnego świata. Ja już mam dość tego piekła, tam się tylko ginie normalnie, masakra. No ja też y, wyszłam, wyszłam z tego. O, dobra. Z... Yy... dobra nie ważne. To, żeby nie było, ty się przywitałaś i ty się ładnie pożegnasz. Chodź. gdzieś jakoś to nie. Na. Odk akurat od odkurzasz za co chodzić, no dalej. No w miejsce. No to. Ta pa... i macie ziemniaka. Do widzenia. Widzieliście to? Widzieliście to? Jakie oryginalne pożegnanie? Nikt. Nie widziałem nikogo na polskim ani zagranicznym. Kurde. YouTube, żeby ktoś tak bezczelnie się pożegnał, rzucając ziemniaka w twarz. No po prostu, no po prostu. Ja czyste hamstwo, bye. Idę się zabić. Czyste hamstwo, idę też se skacze. Cześć. Ja tu próbuję kuźwa... Aaaah! Ale nie zrobili tylko tego. No ale ja nie chcę, ja sobie idę, ja sobie idę, ja sobie idę, ja sobie idę, ja idę. Ja A fuck you! Kuśwa eee. Nie! No nie! Daj O, żyje! Nie! <noise> <noise> nie, nie, no nie! No nie. kurde, zaraz... O! O! Żyje! O Jezu! Ja zejdę powoli, że... Nie, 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 nie! Dobra, to <noise> będzie taki... To będzie taki bonus do odcinka.